Dzień dobry. Zbieram jabłka z mojej jabłoneczki. Najpierw tej pierwszej, potem będę się zajmował drugą. Przyszły przymrozki, w związku z tym trzeba by zebrać już te jabłka. Nie wiem, czy wiecie, ale jabłonki mają dwa takie okresy dojrzałości. Pierwszy okres dojrzałości to jest okres dojrzałości zbiorczej, kiedy zbieramy nasze jabłka, ale one bardzo często wtedy nie są zbyt smaczne. Dopiero kiedy zaczekają, kiedy poleżą, osiągają tę dojrzałość konsumpcyjną, kiedy są smaczne. I te moje zebrane teraz za 2-3 tygodnie, jak poleżą w ładnym, suchym miejscu, osiągną dojrzałość konsumpcyjną i będę mógł je zjadać. No i pozostaną liście. I co dalej z liśćmi? Liśćmi, jak na razie zdrowymi. Niewiele jest liści tutaj, które są dotknięte chorobami grzybowymi, tym bardziej, że ta odmiana jest parchoodporna. Co zrobić z liśćmi drzew owocowych? Co zrobić z liśćmi jabłonek, śliw, grusz, które za chwilę zaczną opadać? Podręczniki do sadownictwa mówią, można je albo opryskać je, warto by było mocznikiem. Mocznikiem, czyli nawozem zawierającym azot. Po co to zalecano, żeby robić? Ano, po to, żeby te chore liście, te, które opadają na ziemi, jak się dostanie tutaj nawóz azotowy, albo jak się dostanie azot, szybko zaczną podlegać kompostowaniu. No bo jak wiecie, składniki brązowe, a liście zaliczamy do tych brązowych, tych, w których zbudowanych jest dużo węgla, zmieszane z tymi zielonymi, jak świeżo skoszona trawa, które zawierają dużo azotu, szybko podlegają procesowi kompostowania. To jest najlepsze takie pomieszanie brązowe z zielonymi, 60-70% brązowego, 20, 30, 40% zielonego, czyli azotu. No i właśnie w te podręczniki do sadownictwa mówiły, popryskajmy, to wtedy te liście się rozłożą szybko, przekompostują i te grzyby chorobotwórcze, nie mając blaszek liściowych, nie mając gdzie żerować, obumrą. I to był sposób w sadach towarowych. Niestety ten sposób z sadów towarowych zaczęto przenosić do ogrodów przydomowych i też zaczęto zachęcać, żeby opryskiwać nasze jabłonki, grusze, śliwy mocznikiem, czyli sztucznym nawozem azotowym, po to, żeby nie mieć chorób, po to, żeby przyspieszyć kompostowanie tych liści. No nie, w ogrodach ekologicznych, w ogrodach przydomowych nie powinniśmy stosować nawozów sztucznych. W związku z tym nie będziemy pryskać żadnym mocznikiem, będziemy zbierać za to nasze liście i kompostować. Dlaczego mamy się bać kompostowania, skoro podręczniki mówiły, jak opryskacie mocznikiem, to liście ulegną przekompostowaniu, rozłożą się i nie będzie grzybów chorobotwórczych. Te grzyby nie będą miały gdzie się rozmnażać, w związku z tym obumrą. No to dobrze, to jest właśnie sposób ekologiczny, sposób z naszych ogrodów ekologicznych. Zbieramy te liście, zbieramy te liście spod drzew, zgrabiamy liście, czy to kosiarką, czy grabiami i dajemy na kompost. I dajemy na pryzmę kompostową. Mieszamy ją z zielonymi materiałami, a więc świeżo skoszoną trawą, jakimiś resztkami warzyw, owoców, bo one zawierają także dużo azotu, a mniej węgla. Z tymi zielonymi częściami mieszamy i kompostujemy. I takie liście jabłonek, nawet jeśli są porażone, nie wiem, mączniakiem albo parchem, spokojnie można kompostować. I oprócz tego, że nie będziemy stosowali w swoim ogrodzie nawozów sztucznych, jakim jest mocznik, w sadach towarowych bardzo proszę, stosujcie, ale w ogrodach ekologicznych, w ogrodach przydomowych proszę, nie. To będziemy mieć także świetny materiał do zasilania naszych rabat, do zasilania naszych zagonów, do podsypywania wokół tych drzewek. Zwrócimy te liście przekompostowane z trawą, przekompostowane ze świeżymi chwastami, z warzywami, jako ściółka wokół naszych drzewek owocowych, a one odwdzięczą nam się później przepięknym owocowaniem, a w ten rok jest wyjątkowy. Tak dużo owoców już dawno. Jak widzicie, warto czytać podręczniki akademickie dotyczące sadownictwa czy ogrodnictwa, ale nie wszystkie polecane zabiegi agrotechniczne warto wykonywać w ogrodach przydomowych, warto wykonywać w ogrodach ekologicznych. My chcemy produkować jak najwięcej kompostu. My te liście chcemy <laughs> zachować dla potomnych, dla przyszłych pokoleń roślin, które będą rosły w przyszłym roku w naszych ogrodach.
Dziękuję bardzo serdecznie. Subskrybujcie kanał Naturalnie o ogrodach, bo naturalnie, bez nawozów sztucznych, naturalnie, bez chemicznych środków ochrony roślin można uprawiać nasze ogrody i powinniśmy uprawiać nasze ogrody. Dziękuję, do zobaczenia.